Siemanko mistrze, z tej strony Razeer, witam was w kolejnym gameplayu z Call of Duty Black Ops dwa. Tym razem gameplay z dominacji na mapce Nuketown. Grałem sobie tutaj dziewięć na dziewięć w playliście Gra Tygodnia. W tym tygodniu znajduje się taki, można powiedzieć, Grand War, tyle że na Nuketown i właśnie sobie tutaj weszłem, wsze-, wszedłem, no sorry. Także to była dominacja na mapce Nuketown dziewięć na dziewięć. Grałem sobie tutaj z Johnem oraz z Eldomem, moimi znajomymi zajebistymi, których pozdrawiam tutaj z góry. E, którzy, no, grali ze mną, troszeczkę może mi pomogli po, podobijać te point, point streaki i im szło tak nawet średnio. Ja miałem dosyć dobry wynik sześćdziesiąt jeden do sześciu, e, chociaż cały wynik mi się nie zapisał. Dobra, ale co jeszcze do, na temat gameplayu? Grałem bronią P D W pięćdziesiąt siedem z tłumikiem oraz szybkimi magazynkami. E, moje atuty to perki e, przeciwodłamkowy oraz wojak w slocie pierwszym, w drugim palinożerca oraz twardy zawodnik. Trzeci atut zastąpiłem sobie C cztery, która mi tutaj kilka razy po-, pomogła. Naprawdę pomogła i będziecie mogli tutaj to zauważyć, że ta C cztery naprawdę pomaga. Wziąłem sobie ją zamiast trzeciego atutu, e, który, no, trzeci atut, sorki, mam ciągle teraz czka? Nie, no czkawką. E, trzeci atut zawsze miałem, e, maskę taktyczną, a sobie postanowiłem sobie zamienić to na C cztery. Dobra, na początku może zacznijmy od tego, że tutaj ten gameplay to jest jedynie urywek z tego, co, z tego całego gameplayu. E, nie nagrała mi się końcówka pierwszej połowy, początek drugiej połowy oraz końc, koniec drugiej połowy tego meczu. E, czyli tak jakby macie, tutaj macie siedem i pół minuty, jakby, jakby ten gameplay mi się cały zapisał, to było, było około dziewięć i pół mi-, nie, dobra, może przesadzam. Oś, nie. Nie, nie przesadzam, na pewno nie przesadzam. Byłoby jakieś równiutko dziesięć minut, ponieważ tutaj limitu czas, osiągnęliśmy limit czasu. Nie dobiliśmy do dwustu, chociaż przegraliśmy ten mecz. Moja drużyna to przynajmniej przegrała. Znaczy, no, jak my, no, my przegraliśmy, z, ja, ja z drużyną, my. E, sto dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu, jeśli się nie mylę, czyli ten gameplay powinien trwać dziesięć minut, a trwa zaledwie siedem i pół minuty, bo mi się nie zapisało, tak jak, tak jak, e, tak jak wam mówię. Będziecie mogli to oczywiście zobaczyć, tutaj zaraz za jakieś dwie minutki będzie końcówka pierwszej połowy i to zobaczycie, że po prostu nie chci-, w trybie kina nie chciało mi dalej to lecieć. Teraz sobie postanowiłem tak, że mam po prostu dysk jeden tera, mam osiemset osiemdziesiąt osiem giga, e, wolnego miejsca na dysku i będę, jeżeli będę wchodził w Black Ops dwa albo w obojętnie jakiego koda, o, no chyba, no tak, będę nagrywał to na żywca, bo po, po prostu, e, kino jest takie randomowe, że jeżeli, no, że jeżeli na, na przykład trafi się mi, mi się jakiś dobry, wysoki wynik, e, to to kino może tego nie nagrać i wtedy no, po prostu ja stracę dobry gameplay, albo po prostu nagra mi to w kawałku. Tak samo, e, nie tylko mi to kino przeszkodziło, e, wielokrotnie, na przykład, e, nie wiem, czy kojarzycie Olek A K A Wuzej, on miał wynik sto cztery do sześciu. Dobra, no nie, no nie wiem jaki miał wynik, grał w każdym razie na Turbine Map, e, grał A N dziewięćdziesiąt cztery, to było jakieś już x miesięcy temu, nie pamiętam ile. E, już nie grał on w F P S, on gra chyba tylko w LoLa teraz, anyway, e, nie będę o nim mówił.
E, no i mówię, on, jemu też się cały gameplay nie zapisał, miał naprawdę dobry, sto, miał sto plusa. E, mi się nie zapisał, mi się, no dobra, powiem, mi się też e, praktycznie nie zapisał cały gameplay, bo tutaj zapisało mi się, e, tak jak mówię, siedem i pół minuty z jakichś dziesięciu minut, e, chociaż zbyt dużo nie straciliście, chociaż no, to jeśli tam pamiętam, to były, było, były, było coś ciekawego w... Sorki, jeżeli coś skrzypi, ale to moje drzwi na, do balkonu, otworzyłem sobie dzisiaj dosyć chłodno i wietrznie. E, e, co, o czym ja mówiłem? E, ominęło was tam, no myślę, że tam fajne sytuacje były, bo tam wpadło jednak tych kilka fragów. E, nie pamiętam jak to było, zaraz, zaraz wam powiem, bo tutaj już pierwsza połowa gameplayu zbliża się do końca. E, zaraz mi tutaj przerwie nagranie. E, wszedłem w kino i miałem to w, po prostu w dwóch partach, nie wiem czemu. To powinno być chyba w jednym parcie, to miałem po-, podzielone po prostu na dwa, tak jak, tak jak jest dominacja, no ma dwie rundy i to jest podzielone na dwa. Nie wiem, czy to tak powinno być, czy to powinno być w jednym tym. Chyba, jeśli się nie mylę, to powinno być w jednym. Jeśli się mylę, to mnie oczywiście poprawcie. E, tutaj zabiję typa i będzie końcówka. Nie, jeszcze nie, dobra. Że jak mówiłem, ja będę jednak nagrywał to e, gameplaye e, swoje na dysku, może, może jakiś fajny naprawdę gameplay mi się trafi i będę miał go w razie czego, jeżeli kino mi go po prostu nie zapisze. Jeżeli kino mi go zapisze całego, to będę brał to z kina, bo zapewne jeżeli ja będę grał w Black Ops, będę grał z kolegami, będzie ich słychać, a nie chciałbym czegoś takiego. Dobra, tutaj macie dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy do trzech. E, zabiłem tutaj, powiem wam, e, czterech ludzi jeszcze i raz zginąłem. Co, co, coś tam fajna, ciekawa akcja była, ale anyway, na koniec, a na koniec yy, nie będzie moich trzech fragów. Tutaj też nie widzieliście, jak zdobyłem flagę, tutaj też było wycięte, nie wiem czemu. Taki no Call of Duty Black Ops dwa jest naprawdę e, zjebany, jak ta, jak ta cała gra. E, coraz bardziej mnie wkurwia, coraz bardziej mi się nie podoba. Zresztą nie tylko mi, praktycznie wszyscy gracze Black Opsa narzekają. No dobra, przynajmniej na pewno większa większość, jakieś siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent. E, dobra, ale dzisiejszym tematem będą wakacje, zakończenie roku szkolnego, na pewno wyczekiwana nie tylko przeze mnie, ale i, i też e, przez was. E, rok, część roku, w, no, w te dwa, dwa zajebiste miesiące wakacji e, będziemy mogli się opierdalać, mamy dwa miesiące wolnego od nauki, przynajmniej u mnie w Polsce, tutaj na Podlasiu. Jeżeli ktoś mieszka za granicą, to może mieć inaczej, nie wiem. Ja tak mówię, jeżeli chodzi o mnie tutaj w Polsce. E, także jutro e, mam zakończenie roku szkolnego, o dziewiątej jakiś tam apel, przedtem jeszcze msza w kościele, na którą nie idę, idziemy z kolegami na miasto. E, także e, po apelu e, na hali e, idziemy do klas, otrzymujemy, e, otrzymujemy dyplomy i idziemy do chaty na dwa miesiące, wracamy drugiego września, chyba drugiego września, czy przynajmniej mi tak, Przynajmniej tak mówił nam, e, e, jak on się nazywa? E, wójt? Nie, kurczę, jak to się nazywa? Bur-, o, burmistrz mojego miasteczka. E, powiedział, że drugiego września mamy ponoć wrócić do szkoły, także drugie, drugiego wracamy. E, e, czyli mamy pełniutkie dwa miesiące opierdolania się. Nie wiem, wcześniej pamiętacie, może e, było więcej, było, koniec roku był jakiegoś dwudziestego i mieliśmy wakacje do, a początek był jakiegoś piątego, szóstego, czyli wtedy było więcej, teraz zabrali nam praktycznie dwa tygodnie. No ale cóż, ta, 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 takie polskie rządy są, dobra, nie będę się wypowiadał, bo ja nie jestem jakiś e, starym prodziadkiem, ogarem, e, który ogarnia te wszystkie e, polityki, gada tylko o polityce. E, dobra, a co na, co na temat wakacji? E, jeżeli chodzi o mnie, to ja e, tak samo jak rok temu nie wybieram się nigdzie. Dwa lata temu jeź-, pojechałem z siostrą cioteczną do babci, ale w tym roku, tak samo jak w tamtym, na jakieś osiemdziesiąt procent zostaję w domu, czyli jest jakieś tam małe prawdopodobieństwo, że gdzieś pojadę, ale raczej zostanę w domu i będę coś tutaj pomagał, będę no life. No dobra, nie, nie będę no life, bo e, jednak, na, chociaż no tak, na grę będę, na grę na kompie będę spędzał, będę, e, kurczę, na grę na kompie będę przeznaczał więcej czasu, o tak powiem, ale będę też tak wychodził na podwórko, popykać w gałę, nie wiem, ze znajomymi coś porobić, na rowerze pojeździć, nie wiem, pospać też troszeczkę dłużej, jeżeli będę zmęczony, bo wakacje są właśnie od tego, żeby wypocząć od szkoły. E, także moje plany już znacie, jeżeli te, i raczej zostanę w domu i będę tam spamował tymi gameplayami. Oczywiście jeżeli jakieś fajne mi się udadzą, bo jeżeli nie będzie gameplayu, no to też nie będę go codziennie wstawiał. Tutaj też macie pięćdziesiąt osiem do sześciu w tej chwili, czyli trz-, trzech fragów nie było. Tutaj już, e, kino mi też te, kino mi tego końcówki też nie zapisało. E, także już, no jak, tak jak ja mówiłem, raczej nigdzie nie jadę, zostaję w domu, będę nagrywał, będę starał się przynajmniej jakieś dobre gameplaye wrzucać, nie będę jakiegoś byle, byle czego wrzucał, uploadował. E, I to by było na tyle, nie wiem, napiszcie mi, gdzie wy będziecie spędzać wakacje, czy gdzieś jedziecie, czy jednak też zostajecie w domu jak ja. E, mam nadzieję, że wam się podobało, trzymajcie się do kolejnego materiału, na razie, cześć!